Znowu z Krystianem. Dzisiaj musimy zrobić wina. No nie można po prostu nie zrobić wina, Krystian, co nie?
Tak.
No
Ale nie widzę live'a twojego.
No to wyjdź i wejdź.
Staram się. Tak.
Czekaj. Czekaj. Wyślij komentarz. Dobra. Już daję ci korony.
O, jest. Ej, kam ci ten nie widać. O, działa. Działa.
Himanu, Cristiano Bombano. Dobra, dawaj go to.
Nice.
Kaktusik. Biciu.
Mam nadzieję, że ktoś będzie na twoim live'ie.
Miejmy taką nadzieję.
Jak dużo tych live'ów porobisz, to dużo subów będziesz miał.
Mm.
Wyłączę tego streama, żeby tata się nie dowiedział.
Ty, bo podobno mogę pokazać ryjec. Czekaj. Ustawienie zaawansowane. Udostępniony dźwięk wyświetlony. Zmiana komentarzy na mowę. O, zmiana komentarzy na mowę. O, dobra. Dobra. Daj, lecimy.
Ja.
Dawaj może na słodkie, dawaj.
No, lubię słodkie.
Słodkie. <laughs> Słodkie jak truskawki latem.
Ja właśnie jeszcze, ja właśnie przed chwilą jadłem słodkiego banana.
I know. O Jezus, bym wyrzucił koronę, o nie. Przez przypadek.
Nice.
No serio.
Ja, jakbyś wyrzucił koronę, to by było najgorzej. Oj.
Dzisiaj może ten twój stream będzie trwał dłużej, czy nie?
No.
Więcej czasu. Bardzo pięknie, bardzo ładnie.
Ty, bo ja mam tych botów, kurde. Żeby mieli, tutaj są A R-owie.
Ja mam typa, a nie botów.
O, fioletowa pompa, o ja mam.
Jak? Ej, wiesz, że to... Ej.
Leży.
Nie, dobra, ale ja zabiłem dwóch typów. Ej, ty dałeś mi koronkę w ogóle, czy, że ten, że będzie łatwiej?
No.
To nice, bo się sami boty trafiały. Ja mam kolejnego typa.
Dobra.
Ja już mam dwa kile.
Jezus, bym dednął.
No nie, ktoś mi granaty rzuca. I pije se potki.
Serio?
Tak, granaty mi ktoś rzuca na to.
Dobra, widzowie, nie obejdzie się bez wina.
Mam typa.
Idę, idę, idę.
Jezu.
Lunchem idę ci pomóc.
Jezus, przecież to jest bot.
Tylko czekaj, bo ja mam mało życia, leczę się.
Leży.
Już mam trzy apteki, teraz będę miał dwie, bo...
Jeszcze biłem go. Ja już, już mam trzy flagi, chłopie.
Mm. A ja mam zero. Kurde, ty od razu na miasto poleciałeś.
Ty nie masz w ogóle typu.
Ja, ja, ja jestem obok Kolumbusia i gdzieś tu musi być coś złotego. Czekaj.
Serio, ty tam jesteś?
Oznaczę ci coś. Może coś tam będzie.
Dobrze, że ja nie zginąłem, bo jakbym zginął, to by było słabo.
Ej, chłopów ci odznaczyłem. To są chłopy.
Tak, topy, no, chłopy. Ja się...
Szybka pompa niebieska, ale to ja nie chcę, bo ja mam fioletową.
Dobra.
Mam ich! Snajpie.
Mam mapę skarbów, nice.
Widział mnie.
Jak on jest blisko?
Dostał w głowę sto osiemdziesiąt leży.
Ej, ja mam mapę skarbów, ale jest daleko, więc potem pójdziemy.
Drugi gdzieś tu powinien być. Nie no, pójdźmy teraz. Przyda się jakiś lepszy lód dla ciebie.
Chodź.
A, bo ja mam dobry. Ale tak czy siak mam niebiesko.
To jest gdzieś...
Same niebieskie i jedną legendę.
Gdzieś tu, to jest tutaj. Będziemy mieli dobry lód, więc opłaca się tam.
Kurde, czekaj, ja Kolombo polecę. Albo nie, po, pojadę pod ciebie kładem, bo mam, bo właśnie mam tu kłady.
O! Ja mam nawet spoko ludzi kalam. Mam w sumie e, do, zapełnione stałe leczenie i safe znalazł normalnie takiego koda. To bym się nie spodziewał.
Dobra, wsiadaj. Ej, co jest? O, dobra, coś.
Czekaj, sprawdzę coś.
Prowadź! Trzymaj mapę i prowadź.
Okej. O, tam jest.
Dobra, ale...
Nie, czekaj, to jednak nie tu. Czekaj, yy...
A, to jest tutaj. No to chodź. Janusza. Ja mam kanał, ale nic na tym nim nie nagrywam.
Dobra. Dobra. Ja cię wyrzucę po każdego połowę naboi. U P M złoty.
Tak. Mm. O, ja bym chciał P M, ale dobra. Ej, ty wziąłeś wszystkie bronie, serio?
Nie, tam na dole są. Pospadały.
A, kurna, pospadały bronie. Ja serio kałachy, nienawidzę kałachów.
Kałachy są dobre. Ale snajpa jest lepsza. Więc ja biorę sobie tak. Ja tylko P M a z tego skarbu zabrałam, nic innego, wiesz?
O, jeszcze jest niebieski, dobra.
No bo to był mój z botów. Tamtych wiesz jakich. Powinieneś wiedzieć. Z werów. Ty, powiedz mi, jak ja mam po tego kłada wyjść? Jakim cudem ty się tam zatrzymałeś, kładzie? O, da się. Siadasz?
Dobra, tylko wezmę granatnik.
Lecimy do... Lecimy na... Na te szyby. Na szemrane szyby, o. Coś tam było o szemrane szyby, chyba dobrze mówię. Nie, ty głupie ciupku. Jeden ma biało, bo dostał z pompy heada.
Coś mam kisiel.
Aha. Dostał. Dostał. I kura kolorowa może?
Mam kisiel, kisiel, kisiel.
Nie jest w,
Mam kisiel, kisiel, kisiel.
w dupie. Mam coś w dupie.
Kisiel, kisiel. Mam w dupie kisiel.
Omi. Ty fioletowego coś tam leży.
Mam w dupie.
Pewnie pizza, no. Ej, chłopy.
Mam w dupie.
Tutaj chyba jest skrzynka. A nie, tutaj jest.
To, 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 to.
Ej, chłopy. Tutaj niedaleko.
Musi ja.
Gdzieś tam.
Koronkę gdzieś mają.
Zielony, zielony.
Kurna! <laughs> Ja nie mogę, bym wziął ci koronkę.
Przypał nam narobię.
Serio.
Ja bym wziął z...
Typy!
No tam są gdzieś.
Typy, typy, typy.
Za nami? O, za nami.
Dostał.
Ze snajpery. A, brawo.
Dobra, leży.
Powalony. Dostał ze snajpery dziewięćdziesiąt. Leży.
Co miał?
Ale drugi jest, bo on...
Miał snajpę epicką, widzę.
On jest chyba za kamieniem, więc... A mogę? Ja ci dam niebieską.
Dobra.
Jestem przecież lepszy ze snajpy.
Ale weźmiesz leczenie.
Okej. Ja mam trzy apteki i sześć spleszy.
To ten kisiel jest niepotrzebny.
No.
To weź ją i daj mi tą snajpę i kisiel jest niepotrzebny.
O Jezus, nie. On nie jest samemu, bo tutaj gdzieś no szedł w tą stronę. Więc nie wiem.
Ej, w ogóle jak tym młotkiem walisz, to jest... To, to, to...
Dźwięk, muzyczka.
O, strefa chodź!
No. To jest ta emota, to jest taka emota.
Strefa jest.
Czekaj, o ta.
A, no to... Nie. To, to...
Tak to słychać, gdy walisz. Tylko że takie przerywane to jest. Tam gdzieś typy są. Się nawalają.
Nie mam emki, najgorzej właśnie, że nie mam emki. Ja muszę znaleźć emkę.
Mam, a ja mam P M A.
Ja jestem za dobry z emki. Ja też mam P M A. Nie, nie, nie lubię za bardzo tego P M A, serio.
Ja lubię.
Może niebieskiego.
Ale nowego nie za bardzo, no ale gdy jest legendarny.
Nie, nowy jest dla mnie mega słaby. Ej, dobra, bo za trzy sekundy koniec.
Nie no, gdy masz niebieskiego P M A, czyli tak jak ja wtedy i znajdujesz takiego legendarnego, no to jest lepsze.
Ja też mam niebieskiego. No, legendarny.
O, mówiłem, że chłopy, nawala się tutaj dwójka, czy tam jedynka.
Przecież zabiliśmy tamtego, no to więcej typów nie powinno być.
Mam go. Nawala się z kimś.
Jest M K!
Leży.
Pyk, pyk, pyk. Coś miał? Nie, nic nie miał. On miał pompę! Ja muszę wziąć tą pompę.
A ja mam fioletową.
Dostałem.
Chłopy następne. Tutaj są blisko.
Ja tego w sumie granatnika nie potrzebuję.
Tam na górze są chłopy. Tutaj. Są skąd szliśmy.
Ja biorę se pompę, bo pompa jest dobra.
No kurde, ja mam fioletową. Gdzieś tutaj. Gdzieś tam po boku pewnie. Tak. Mam!
Bajma.
Nie wiem skąd. Tamtąd. Ze snajpery to spróbuję.
Ja chyba mam typa.
No ja mam.
A ja mam jeszcze, też ja mam.
Leży.
Aj, zrobiliśmy jak...
Ej, fioletowy kałach, ale ja mam, ale tam były legendarne w skarbie, więc mi się nie przy...
Serio?
Ej, zielona pompa.
Musiałeś to zaznaczyć. Po co?
Zielona pompa.
U, niechcący wziąłem. Zielona pompa, ja już mam ją, ale jaka? Zależy jaka.
To wolno.
Jest, ja ją lubię, ja ją biorę.
A gdzie widziałeś tych typów? Ja też. Ale szybka też jest dobra.
Gdzieś... Gdzieś nie mogę zaznaczyć, coś się zbagowało się.
Ale gdzie... Zaznacz na mapie gdzieś, nie wiem. Gdzie można. W którą stronę?
Gdzieś tu.
O tam, dobra. Ej, a może akurat na tego typa mi zlecenie da. Uwaga. Ej! Patrz! Co jest?
Dało!
Dobra, wsiadaj.
Dało!
Dobra, jadę do siebie.
To L.
To jedziesz ze swoją. Przecież masz swoją.
Serio. Nie mam żadnej pompy.
No tam jest ciężarówka.
Okej.
On biegnie do strefy. Jakieś chłopy się nawalają, ale to nie w jego stronę. Więc to nie on. Ej, ale strzelają się.
Spiderki.
Oni gdzieś tam właśnie... Tam gdzie często, na tej wyspie mam ich chyba.
Biorę spiderki.
Tak nawala się. Chyba.
Biorę spiderki, bo mi się chce.
Mam! Snajpię do nich, oni mnie nie widzą.
Ej, kolejna mapa. Kole... Ko... Ja P M A chyba nie chcę. A znaczy snajpy. Na snajpę to żeby mieć...
Nawala! Skąd? Z dwóch stron! Pomóż!
Kałacha, kałacha wywalam. Kałach był niepotrzebny.
Pomóż mi.
No właśnie, bo... Dlatego wziąłem Spidermanki, żeby się pomóc.
Tam jest.
Dlatego w sumie by było potrzebne do uciekania, więc...
Ktoś do niego nawala. Tam z góry dwójka.
Mam sp...
Aby dostał. Kolapsują.
Prawie dostał!
No wiem. Ode mnie raz dostał. Koni tak... Dostał! O, powalił go ktoś. Dobra, lecimy tam podjazd.
Snajpi... Nie! Dobra, to ja podjazdy zrobię L P... Alpina Ramiano Sida.
Kurde, ten granatnik mi by się przydał.
Shi... Nie, strefa, chodź.
O nie.
Strefa.
Oni uciekają na spiderkach w tamtą stronę.
Też mam spiderki, mogłeś wziąć.
Nie. Zaraz tak czy siak dojdę.
A w sumie i tak zaraz się powiem. Mam typa, który spami.
No to to są oni. To są oni. Ucieka na spiderkach.
Uciekam sobie.
Trójka na spiderkach.
Bugują mi się.
Ej, mam jednego. A wkuję.
Kurna, ja ci teraz nie pomogę, bo ja mam też typów.
A nie, jednak nie. Dobra, leży. Ja go zabiłem.
Jak leży, no to nice.
On był w strefie?
Ja ile ma? Dobra, biorę.
A jak on wyglądał, to, by, to był bananek. Mam.
Dobra, idę do ciebie, bo akurat jestem już.
On ma biało.
O nie, nie dasz radę.
On ma dwanaście H P, to malnie.
Nie, miał koronkę, a nie, to twoja koronka. Nie wziął koronkę!
Dawaj, dawaj. On ma biało.
Kurna. Kur...
On ma... Serio? Serio ty go nie zabiłeś?
I'm botem jeden.
On miał tylko sześć...
No on, on cały czas trafiał we mnie.
Tego ani razu nie trafiłeś.
Tak nie trafiłem, bo cały czas nie trafiał i miałem.
Dobra, kończę tam transmisję. Do niczego, gdy jej nikt nie ogląda.
Właśnie.
No kurde, nie mogę jej wyłączyć. O, dobra. Zatrzymaj.